Eee, uważaj na pachę, bo moja już się poci. I nie... Kto pierwszy?
No?
I nie Margaret Astor, tylko Astor.
Oj, to jeszcze raz, to co? Astor, tak? I tak będzie.
Astor, Astor.
Nie Margaret Astor?
Nie Margaret, Astor. Oni się już dawno temu rozstali.
Z Margaret.
Z Margaret.
Astor.
Astor.
Ale coś ten, ten, mam ślady?
Nie, ja właśnie już mam przerwy.
Tak? A powiedz tak, pięć piw poproszę.
Nie, właśnie nie, właśnie nie, właśnie nie.
Proszę państwa, Ania Przybylska, Boże, ile ja musiałem ją namawiać.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, jest niedziela, jest niedziela, Ania Przybylska, wielkie brawa!
Dobry wieczór. Jest nie wie...
Dobrze.
Ale to tylko dla... Ja wiesz... Ale to tylko dlatego namawiać, bo ja tak w domu nie mam, wiesz, pobawić się troszkę, pobawić, ponamawiać. No ale przyszłam, najważniejsze.
Tak, jesteś. E, wiesz, co jest najbardziej wkurzające, Ania? Bo ja tak zrobiłem trochę sondę między naszymi wspólnymi znajomymi, także co tak, co tak trzymasz?
Jednak to, to jest gadżet, to nic, to potem porozmawiamy.
Potem.
To jest, będziemy się bawić.
Tak. O, wow!
<laughs> Będziemy się bawić.
Będziecie musieli wyjść albo zamknąć oczy.
<laughs> Cokolwiek.
Kochanie moje, drogie, moja Aniu, przecież wiesz, że jak bardzo za tobą tęskniłem, ale wiesz, co jest najgorsze, co najbardziej wkurza ludzi? Wody z sokiem?
Nie patrzę, czy stolik nie popękał. <laughs> Ale tak miało być.
Tak, popękał, popękał. To czasami takie kocopały mawiają, że stolik nam pęka.
No widzisz.
Kochanie moje drogie, wiesz, co jest największym problemem ludzi ze środowiska? Co wkurza w tobie ludzi?
No właśnie, nie.
Nie, nie wiesz?
Znaczy, nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Wiesz trochę.
Znaczy wiem trochę, znaczy ja wiem, co wkurza, nie, ja wiem, co wkurza ludzi, bo czasem jakby, wiesz, surfuję po forach i to jest strasznie śmieszne.
No to trochę... I co tam piszą?
Ale cudne, na przykład, wiesz, po jakimś ostatnim evencie Astor miałam tak zrobiony makijaż, że dosłownie sama to stwierdziłam, że wyglądam jak Michael Jackson i uwierz mi, że takie same było skojarzenia internautów.
Tak.
Nie, ja oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że ja ludzi czasem wkurzam, ktoś mnie lubi. To tak jak ty, Kuba i, i cała reszta, no tego...
O, to bez przesady, no ja tak, ja tak bardzo ludzi nie wkurzam.
<laughs> Tak bardzo niedobrze. To, no to co, kogo wkurzam? Co mówią?
Nie, chodzi o to, że ciebie nie, Ania, bo de, de facto ciebie nie ma, nie? Trochę, trochę, trochę cię nie ma. Gra, grasz w dwóch serialach i mieszkasz sobie w Turcji, w miejscowości, w której, w miejscowości Antalyaspor?
Nie, bez, bezczelna. Antalya. A sport to już klub Antalya Sport.
Ale to przepraszam, to źle mi napisali. Ups. Zgarniasz tort reklamowy po prostu. Skąd, na czym? To jest jakiś fenomen?
Znaczy wiesz, fenomen jest taki, bo być może, że ja już robię od kilku lat. Może, że gdzieś tam wiele lat wcześniej temu zaczęłam, to jednak popularność serialu była dość duża, ogromna. I jakby teraz, no co, odcinam od tego kupony. By, być może tak jest, no.
Aha.
Może wizerunek, który y, y, ja buduję. Byłam gdzieś tam młodą osobą i, i, i róż, różne były opinie, a potem założyłam rodzinę i to też pewnie poszło na plus. Założyłam rodzinę w tym, w tym, w tym takim burzliwym czasie, kiedy była moda na ciążę. Ja, znaczy ja nie, zało- nie założyłam rodziny ze względu na modę, akurat tak się stało, że się zaszłam w ciążę.
Ale za- zaszłaś w ciążę ze względu na modę.
Nie, zako...
Jarku, taka moda jest, pugnijmy sobie, dziecko.
<laughs> zakochałam się i zaszłam w ciążę i jakby pewnie to też jakby dodało, dodało jeszcze do tego, tego tortu, o którym ty mówisz.
No tak, ale ty trochę tak banalizujesz, znaczy lubisz się stawiać, lubisz przedstawiać siebie jako taką dziewczynę sąsiedztwa, tak? Bo mówisz, nasze życie z Jarkiem są kapcie, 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 a jak córki nie ma w domu, to prokreacja. To jest cytat z ciebie. Czyli chodzicie w kapciach, w kapciach, córka na, do, do, do piaskownica, wy do wyra. Pach, pach, pach. No tak, no. Ania, to jest cytat z ciebie, no. Poczekaj.
Stąd jest drugie dziecko.
No dobra. No dobra, ale jak drugie dziecko pójdzie do piaskownicy, to co? Gola, gola, gola.
<laughs> Nie, to
Masz takie plany? Rzeczywiście chcesz mieć taką familię?
nie, to nie jest tak, że mam takie plany, bo to jakby wychodzi czasami poza twoimi planami.
Mhm.
Natomiast no... E,
Twoje dzieci nie były planowane.
znaczy Oliwia była planowana, jak najbardziej. Oliwia była w pełni...
A Szy, Szym, Szymon?
Szymon był wypadkiem...
Szymon, jak będziesz oglądał ten program w internecie za piętnaście lat, nie byłeś planowany! Nie byłeś!
Nie był planowany, ale jest, bardzo się cieszymy, że jest i, i, i jest jakby...
Ale co tak, budzicie się rano, kto to? Szymok? A niech już zostanie.
Nie.
Rodzina Przybylskich!
Ja niestety nie jestem tak elokwentna i wyszczekana jak Kubuś, ale dobrze.
Nie, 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 przecież słuchaj, czy miałaś kiedyś dowód, jakiś jeden mały dowód moje, mojego braku sympatii?
Nie, absolutnie, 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 absolutnie.
Nigdy. Nigdy, prawda? No wręcz odwrotnie, zawsze, bo lubię ciebie, akceptuję twojego męża, trudno.
Trudno co zrobić, to bardzo porządny mężczyzna.
Że dzie... Trudno, co robić, <laughs> jeszcze, jeszcze gorzej. Kochana, bo ja mam, e, przy, tak sobie poszperałem w przeszłości, wiesz, bo i znalazłem taki materiał.
O rany.
E, jeżeli oglądają wrażliwe osoby, to naprawdę niech się na chwilę... <laughs> No moje.
Nie proszę.
No mam, no. Wiesz, jak, wiesz jak wyglądałaś jako dziecko? Wyglądałaś, wiesz, wyglądałaś tak jak Piotr Rubik przed zmianą tuningu.
Wiem, ja też ostatnio wchodziłam.
Nie wiem, ile miałaś lat w kochani.
To ja ci pewnie mówiłam.
Dobra? Zobaczcie, jak można zapaść dziecko.
Zawód, przepraszam, aktora kojarzy z czymś. On musi zagrać, umieć wszystko. On musi być demoniczny, spokojny, pokorny, wulgarny. Nie wiem, chciałabym, żeby kojarzyli mnie z taką postacią, która potrafi naprawdę zrobić na planie dużo rzeczy. Z prawdziwym aktorem. Tak, tak żeby mnie kojarzyli. I za to cię Kuba kocham.
Poczekajcie, co powiedziała?
Ale te brwi.
Poczekaj, co powiedziała? Chciałabym zrobić dużo rzeczy z prawdziwym aktorem.
Kuba, ja miałam siedemnaście lat. Kuba, ja miałam siedemnaście lat wtedy.
Jezu. Wyglądasz na dwanaście. Normalnie marzenie Michaela Jacksona.
Proszę. siedemnaście lat, strasznie dobry.
O Jezu.
Festiwal w Gdyni.
Rzeczywiście masz sarnie oczy.
No i wtedy jeszcze brwi nie depilowałam chyba.
Tak? Nie depilowałaś?
No.
No wyglądasz jak Breżniew, takie krzaczory masz. <laughs> Trochę. Ania. E, wiesz, gdzie to znalazłem?
Gdzieś ty to wykopał.
W, w I P N-ie to było.
Nie, nie. No nie, proszę.
<laughs> Lista pięciuset. Nie, ale fajna. Wtedy bym się w tobie nie zakochał, wiesz?
Jednak.
No, ja grubasek nie lubiłem.
Ale ja nie jestem gruba, ja mam tylko pyzatą buzię.
Rozumiem, że masz tutaj tak, a tutaj tak, tak? Tu?
Nie, pewnie też tam było.
Nie. Masz chrypę jakąś dzisiaj?
Nie. <laughs> Nie.
Nie, nie. Dobrze, słuchaj. E, czy ty...
No i widzisz.
E, pocisz się trochę?
Troszkę emocje, dobra, dobra.
Dobra. Jak chcesz, to możemy ci dać...
Dobra, nie, dobra, dawaj.
Chcesz zamienić koszulkę, dam ci dwa gołębie.
No dobra.
Ale tutaj zwrócisz?
<laughs> I potem zaśpiewam.
Tak. Widziałaś, jak śpiewała Chylińska?
Ale nie słyszałam, jak Kurski śpiewał.
Nie słyszałaś, jak Kurski śpiewał?
Słyszałam, jak Kurski, ale nie, że, że patrzyłam w telewizor, tylko koleżanki opowiadały.
I co, fajnie?
No podobno dał radę.
Podobno dał radę.
Jezu, przepraszam, to popiję wody.
Popij woda, bez konserwantów.
I bez konserwantów.
I bez konserwantów, żebyśmy się nie świecili. Powiedz mi, dziecko drogie, czy ty masz tupet, czy ty masz talent? Tylko tak szczerze, to już jest ta poważna część rozmowy. Czy ty masz tupet, czy ty masz talent? Czy ty masz tupet, czy masz talent?
Ja na pewno mam tupet.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Na pewno mam tupet.
Poczekaj.
Polska, Polska.
Poczekaj, to wy...
Odhaczone, dobrze, test zdany.
Tak, wyrzucę słowo talent, nie.
Ale wielokrotnego wyboru.
Ale jesteś zdolna czy bezczelna?
Znaczy wiesz, to nie mnie pytać, no jest ile ludzi, tyle opinii. Do, do, do tej pory z ludźmi, z którymi e, pracowałam. Nie, nie będę sama o sobie mówiła. A na pewno jestem pewna siebie, już o tym kiedyś rozmawialiśmy. Na pewno jestem pewna siebie, bo gdybym nie była, to prawdopodobnie nie robiłabym e, tego, co robię.
Mhm.
No raczej to nie jest zawód dla nieśmiałych, zakompleksionych.
No na pewno, oni idą do polityki i wygrywają wybory prezydenckie premi- premiera, na premiera.
E, no ja najczęściej. <laughs> Czy ty masz chrypę?
Nie, nie, nie mam chrypy.
No.
Nie, ale przy tobie tak się nastrajam. A powiedz mi, masz kompleksy zawodowe, że na przykład czegoś nie potrafisz, pot, potrafisz...
Pewnie, że mam kompleksy zawodowe. Oczywiście, że mam, bo obracam się w, w, w bardzo doborowym towarzystwie bardzo, bardzo utalentowanych ludzi i ja nie mówię o aktorach, którzy są teraz na topie, ale o aktorach, którzy, wiesz, grali w różnych ustrojach i tak dalej. I na pewno mam. Aczkolwiek to są tacy ludzie, którzy zawsze mówią, że nie, absolutnie.
Ale co, szykanują cię? Że Przybylska przyjdzie, będzie grała tymi oczami cielaka cały czas.
Nie, absu- a co ty, absolutnie, absolutnie nie. Właśnie dlatego, że z takimi ludźmi współpracuję, być może robię to, co robię, bo gdyby bo oni mnie utwierdzają w tym, że bardzo dobrze, że, że, że przyszły takie czasy i no nie, oczywiście, no nie mam szkoły i y, jej nie skończyłam, prawdopodobnie już jej nigdy nie skończę, bo dlatego, że zaczęłam od zupełnie innej strony.
Że dobrze. To prawda.
Zrobiłam film, a potem założyłam rodzinę i teraz no nie mogę wrócić do szkoły, raz, że jestem za stara, a poza tym, że mam za małe dzieci, no i...
No tak, w szkole z matka z dziećmi źle wygląda, no.
Nie, no ale Kuba, wiemy o, o, wiemy o...
Kto ci uszyje takie malutkie mundurki dla dzieci? Dobrze, ale powiedz mi, ale jak ja cię poznałem parę ładnych lat temu, to ty byłaś taką naprawdę przebojową, atomową dziewczyną, która czerpała, wiesz, widać, może się lubi bawić. Lubi...
To już nie jestem.
No właśnie zastanawiam się, czy jesteś jeszcze, czy nie, czy...
Nie, jestem, jestem prze...
Masz tak, że lubisz dać czadu, nie wiem, bierzesz dzieci, dzieci do klubu, tańczycie, wiesz, świ świrujecie, wiesz, zapominacie dzieci, dzieci przychodzą po paru dniach.
No...
<laughs> Rozumiesz, nie? Czy, czy, czy masz, czy jest jeszcze ta Ania, którą tak naprawdę ludzie postrzegali jako naturalną wariatkę, taką, takiego...
Znaczy wiesz, tak naprawdę to ludzie... Widzisz, to jest tak, że tak naprawdę ludzie mnie nie znają, bo... Y, y, y...
Możesz mi zapiąć, bo mi się rozpięło. Przepraszam.
No już sobie chyba zapiąłeś, ale krzywo.
No, tak, zapiąłem? Krzywo zapiąłem? No to mów tak.
Nie, to jest, słuchaj, tak, że, lu że ludzie mają jakiś tam wizerunek oczywiście budowany w prasie i tak dalej, i tak dalej. Dużo... Diabeł, no, a, bo to podwójnie.
Aha. Jarek Bieniuk biedny, nie?
Bo on nie nosi kosz.
Nie nosi koszul?
Hmm.
Na golasa chodzi, tak? Tylko napis... O, dziękuję, jesteś kochana. No, no, no.
No nosi korki, getry. I, yy, yy, i wiesz, jaki...
Korki po domu nosi?
No ale oczywiście, że tak.
I tak, kiedy ten obiad i tymi koreczkami? Pyk, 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 pyk.
Ja.
Dobrze, no.
Nie, no ale w domu, w domu po prostu jesteśmy ojcem, matką i, i, i raczej starzy.
Mhm. Ale nie brakuje ci tego szalonego życia? Tak, wiesz, no, pytam, dociekam, bo...
Ale my dalej mamy szalone życie. Chcemy, to sobie gdzieś jeździmy, chcemy, to spędzamy czas razem. Naprawdę robimy mnóstwo fa fantastycznych rzeczy i uważam, że ani dzieci, ani bycie w związku wcale tego nie blokuje. Wręcz od...
Na pewno? No ja, ja trochę się bawię, bo obawiam, rozumiem.
Wręcz od... No nie wiem, na przykład, no nie wiem, no jak jedziemy na urlop, to bierzemy dzieci i też jest zupełnie nuda.
Na urlop z dziećmi? O Jezu, jakie nuda, no, no. Trzeba pilnować, czy się nie utopi.
Nie, ja, ja nie mam z tym zupełnie problemów, także no ja tak samo jak nie uważam, że dzieci gdzieś ci burzą karierę i nagle ją stopują. U mnie zupełnie było odwrotnie. U mnie ta kariera jeszcze bardziej poszła.
I mów mi, że jak dziecko płakało, to ty wstawałaś, malowałaś się Astor i mówiłaś, o już cię lecę, przewinę kupę twoją.
Znaczy ja...
No błagam cię.
Oczywiście, że tak, bo ja nie mam problemu ze wstawaniem.
Nie masz problemu, kłamiesz! Kłamiesz, kła... Nie ma... Możesz powiedzieć, że... Jeszcze raz powtórz to.
Ja nie mam problemów ze wstawaniem.
Ty nie masz problemu ze wstawaniem!
Nie.
Nie, nie spałem nigdy z tobą, ale pamiętam taki wywiad, którego udzieliłem. No, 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 powiedziałeś, że jak idziesz spać, to czołgami po tobie można jeździć.
Do godziny dwunastej.
Czyli jak dziecko, rozumiem, do dwunastej jest głodno, sika się, zżyga się, jest blade, nie wiem, zrobiło kupę, gdzie żaba była w środku, bo zjadło żabę, to ty mówisz, przed dwunastą nie wstaję.
Nie mam problemu. Nie mam problemu. Nie mam. Ale Jarek nie śpi do pierwszej. <laughs> Ale Jarek nie śpi do pierwszej, także się...
Słuchajcie, to jest właśnie sycylijskie partnerstwo. Jesteśmy partnerstwem, ja śpię, a Jarek przewija dzieci, tak? Mania.
Ja nie mogę, po prostu Kuba, ty mnie rozbrajasz.
Próbuję dociec. Nie, próbuję dociec, może ty po prostu nie dbasz o rodzinę.
Następne pytanie.
Próbuję cię przemalować w patologiczną matkę, tak mi bardziej pasuje, może się rozwiedziesz. Ale masz często propozycje.
Ale my nie jesteśmy małżeństwem.
Rzeczywiście. Czyli dzieci są, dzieci są nielegalne.
Tara. Tara.
No rzeczywiście, ty jesteś, ty nie jesteś, ty nie jesteś Bieniuk.
Jakie nielegalne? Na, li... na litość boską.
Ty jesteś Przybylska.
Ja jestem Przybylska, ale
To ty w trymiga możesz być wojewódzka.
o niczym innym nie marzę.
Słuchaj, dwa tygodnie temu była u mnie Patrycja Markowska. Siedziała tu, a ja tu.
I co?
I jest teraz w ciąży. Więc uważaj, bo u mnie to się dziwne rzeczy dzieją w programie.
Dobrze.
Przenoszę przez feromony.
Jednak.
Jednak. Dobrze, e, ostatnie pytanie przed wizytą Piotra. Czy to prawda, bo ja chcę dociec prawdy i w razie czego zemścić się na tej wielkiej korporacji. Czy to prawda, że kiedyś nie przyjęli cię do pracy do McDonalda?
Prawda. Do pizzy Hut zresztą też.
A, Ken... A Kentucky Fried Chicken? Naprawdę? Poczekajcie. Może...
Byli lepsi, byli lepsi.
Poczekaj, na, naprawdę, ale co, ale jeszcze nie byłaś Anią Przybylską, Anią Przybylską, tylko Anią Przybylską.
Nie, jeszcze nie byłam, ale czekaj, zaraz, niech ja...
Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha. Ja byłam po ciemnej stronie Wenus, bo ciemną stronę Wenus ja chyba zrobiłam w klasie maturalnej, dokładnie. siedemnaście lat to dlatego, że jestem z grudnia.
Ale poczekajcie, przypomnijmy sobie, jak Ania wyglądała. Macie to zdjęcie? Poczekajcie.
Dajcie to zdjęcie.
Poczekajcie, poczekajcie, zobaczymy, jakich pracowników nie chciał McDonald's. Macie? Dajcie, dajcie, dajcie. Chcecie, żeby ktoś taka buła sprzedawała wam buły? Jezus, jak... To na pewno ty? No dobra. No tak, przyszła czwarta R P L, wyglądamy trochę lepiej. No.
<laughs> Powodzi się.
No i?
W każdym razie myśmy film bodajże robili na jesieni, no więc po maturze,
Tak.
no to ja już byłam po pierwszym swoim filmie.
I byłaś tak zwaną prawie gwiazdą.
Nie byłam prawie gwiazdą, wtedy nie było, widzisz, wtedy nie było kolorowej pla, plasy, plasy nie było wtedy kolorowej, nie było, nie było możliwości, wiesz, bywania.
Plasy nie było.
Być może, gdyby tak było, to może
A. I co, poszłaś z podaniem, mówi, ja chcę u was sprzedawać pizzę?
tak, że chcę, że będę, że będę chodziła do studium ekonomicznego i żebym chciała, no niestety.
A jakie dali powody?
Ja chyba nie pamiętam, czy było jakiekolwiek uzasadnienie. No było trzech, czterech kandydatów i nie wzięli po prostu...
Wzięli najlepszych.
Yy, no trudno, co zrobić.
Słuchajcie, taką się robi karierę, jak kogoś nie przyjmą do McDonalda. Walcie, składajcie tam podania o pracę, zostaniecie gwiazdami jak Ania Przybylska! Wielkie brawa! Ale zostań, zostań z nami.
Jednak.
Kochani!
A wychodził ktoś?
Eee, czy pytasz, ktoś wychodził?
Wychodził ktoś?
Nie, ale paru wynosili. Ale słuchajcie, zostaniesz z nami, dobra? Bo będzie gość, gość, gość.
Gość.
Słuchajcie, dzisiaj ostatni program, robimy taki re, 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 remanent minionego roku. Dla mnie fenomenem, Ania. Jesteś fenomenem tego roku, dlatego że znaczy twoja kariera to jest takie trochę im mniej, tym więcej, wiesz? Naprawdę. Im mniej cię jest, tym...
I więcej ciebie.
Chcesz zaśpiewać coś? Bo mam dwa, bo mam dwa zdziczałe gołębie.
Nie, to tak, dwa gołębie.
Znaczy, widzę...
Ale, ale co, że na prompterze lecą słowa? Jak to jest?
Spotkać Cię w swych ramionach, kochać Cię.
Proszę państwa, dobra, dziękuję. Ania Przybylska zaśpiewa. Wielkie brawa!
Nie, nie. Ania Przybylska nie zaśpiewa, bo Ania Przybylska nie potrafi.
Nie, no nie, no dawaj, no, no, nie, no, no, no.
Nie, chciałabym spotkać cię. I dalej nie wiem, cię i coś tam, że mnie w tych...
W swych... Mama ma tekst, mamunia, mamunia, daj mojej narzeczonej tekst przyszłej, dobra? Dziękuję, mama, dziękuję.
Tak bym chciała znów spotkać cię.
Ale poczekaj, dobrze, słuchajcie, zanim wejdzie Piotrek i zwymiotuje, e, Ania zaśpiewa.
A... Boże.
Proszę, no.
Kuba, ja myślałam, że jak ty przyszedłeś do innej stacji, to trochę się polepszyło.
Nigdy.
Tak bym chciała znów spotkać cię. W swych ramionach kochać. Ja nie znam w ogóle muzyki. Cię.
Tu nie ma muzyki, dobrze, no.
A dwa gołębie?
Dwa, go... Dwa gołębie
Dwa gołębie
w górę zbliły się.
wzbuliły się.
Bieniuku, nienawidzę cię. <laughs> Dobra, Ania Przybylska!
Moje serce kocha, kocha, kocha.
A to, to nie leci troszkę Merlin?
To trochę leci Merlin, ta.
Happy birthday, nie?
No, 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 leci Merlin.
Dobrze, no, ale nie dobrze.
A Agnieszka to zaśpiewa tak jak Merlin parę razy po śmierci. Weź, bo, ty, bo, bo zgubisz ten...
Ale, czekaj, bo to nie wyłącza się. A już.
Nie, nie.
Widzisz? Nie jest tak źle chyba, ale dobra, dobra, nie.
Nie, nie, nie. Jak się tam przełączy, takie wibracje są wtedy.
O, dobrze znane Kubie.
Dobrze, moi drodzy... Nie. Wiesz co? Coś ci powiem. Coś ci powiem.
Coś mi powiesz o wibracjach.
Coś ci powiem, nie.
Powiedz mi coś o wibracjach, Kuba, proszę.
Wiesz co? Z żonami piłkarzy się nie zadaję. Zadałem się tutaj z taką jedną żoną bramkarza, to mnie wodą.
Ale ja nie żona.
Ty rzeczywiście.
Możemy pogadać, wiesz.
A ty masz, nie, ale poczekaj, masz taką listę chłopaków, którzy mówią, jak tylko zostawisz Bieniuka, to wpisz mnie na listę. Masz taką? Tak szczerze. Ilu jest na tej...
Nie, ale już zakładam i ty będziesz na pierwszym miejscu.
Naprawdę?
Prawnie.
To się nagrało. Eee, tych dwóch Azerów, Azer z Azerbejdżanu wynajmijcie mi, dobra, z kałaszami. Do Turcji trzeba będzie wysłać. Dobrze.